Siemaneczko, moi drodzy, kolejny filmik z FIFA Mobile i po Rakowie przyszedł czas na nagranie takiego luźniejszego materiału pod tytułem Męczenie buły z Juventusem lub Chelsea, czyli próba wygrania z jednym z tych dwóch klubów, żeby wygrać, przejść turniej Ligi Mistrzów. Żeby wygrać w grupie musimy wygrać sześć z ośmiu spotkań, czyli teoretycznie. Jak mamy dwa silne kluby, musimy zagrać z nimi dwa razy, możemy z nimi wygrać, możemy z nimi przegrać. No, grupy są standardowe, poza oczywiście Zenitem, który został usunięty z wiadomych przyczyn i tak samo usunięta, nie został dodany klub taki jak e, Sheriff Tiraspol, bo po prostu ich nie ma. Tutaj widzicie moje mecze nie było z, z Chelsea, tutaj e, Jorginho już, tutaj, już tak na początku meczu strzelił nam gola, więc to było słabo. Ogólnie tutaj już zmieniłem skład po tym całym Rakowie, tylko Ferran w sumie został z takich innych w ofensywie, tak co był Foden, ponieważ mam do niego większe zaufanie niż do Bergiasa. Werner jest pewniejszym napastnikiem niż para um, niż para Nunes i niż para Nunes i Weghorst. Aczkolwiek no widzicie, teraz mamy, teraz mamy pojedynek Felipe. To właśnie jest ten problem, że za chuja się nie chce, z jednej strony chcę go sfaulować i odebrać piłkę, natomiast boję się, że właśnie stracimy i będziemy mieli kartkę. No i teraz właśnie strzelił nam Pulisic drugiego gola, więc jest słabo. Powiem wam tak szczerze, że ta FIFA, tak też odbiegając od tematu, ta FIFA jest w sumie, tak myślę, że już się do niej przyzwyczaiłem dość mocno, bo zwłaszcza, że tak naprawdę w sumie od miesiąca codziennie w nią gram. Teraz będziemy mieli rzut wolny, który chyba nie został wykorzystany, wydaje mi się. Oczywiście, że nie, bo za, za mocno odchyliłem. Czy będzie rzut rożny chociaż? Nie, nie będzie. Skądże? Szukamy pomysłu na zmiany. Chuja znalazłem chyba. A nie, Zaniolo wszedł. I De Vrij. I w sumie dobra. No, teraz tak chujowo wybiłem piłkę. I wchodzi Felipe za... De Vrij za Felipe i Zaniolo za Torresa. Ogólnie z Zaniolo jestem zadowolony. E, jestem też zadowolony bardzo z innych piłkarzy, to ładny ślizg był. Jestem zadowolony ogólnie z tego, jak ja szybko doszedłem do takiego momentu, że tak naprawdę nie potrzebuję już kart osiemdziesiąt jeden, poza wyjątkami. I oczywiście mam muszę mieć do zawodnika jakąś <laughs> sympatię, żeby po prostu posiadać taką kartę, bo na przykład Pedriego nie sprzedam. Lodeiro kupiłem, bo to jest taki zawsze mój taki as w rękawie już w tamtym roku, jeszcze dwa lata wcześniej.
E, ogólnie dużo zawodników, jestem zadowolony. Aczkolwiek no cały czas niestety nie umiem się nauczyć gry takiej naprawdę dobrej. Nie wiem do końca, o co chodzi, mam skład dobry, a jeszcze wiem, że mógłbym strzelać przy tej grze o wiele więcej czasu niż spędzam. Aczkolwiek, mm, no, umówmy się, no ja jestem takim człowiekiem, który może zagrać trzy mecze i dostać pierdolca, a tutaj właśnie przez chwilę prawie bym dostał zawału za to, co zrobił Mendy. Eee, no i co? I teraz, czy uda się chociaż strzelić honorowego gola? Udało się. Bramka honorowa była. Jedyny pozytyw z tego meczu. Ech, ogólnie jakoś tak jest. Bo dajcie znać, co tam u was, bo tak w sumie nagrałem te filmy, chyba nigdy nie zadałem tego pytania, po prostu co tam u was? Bo u mnie jest spoko. Mason Mount do Pulisica. Zabierają mu piłkę, De Vrij wybija. Fabinho, Zaniolo. Teraz by podał jeszcze do Wernera, tylko skończył się mecz. No i tak się właśnie skończył mecz z Chelsea. Miałem to zakończyć, ale zaraz zobaczycie, że będzie drugi mecz z Juventusem. Oczywiście, że przegrałem. Nie mogli zrobić, tak, znaczy i tak będzie zrobili chyba tego, że są na przykład tutaj e, kardę, bo i tak w grupie nie ma karnych i dogrywek. Teraz Juventusik, Juventus Turin. I dobra. Mecz z Juventusem wyglądał o wiele lepiej, ale zaraz zobaczycie, bo sobie sam jeszcze nie pamiętam, czy wygrałem, czy przegrałem. Skład się nie zmienia. Juventus. No, Felipe ładne wejście. Werner. Dajcie znać, czy wy naprawdę chcecie tą FIFA, bo jak teraz zagram te cztery filmiki, ale nie sądzę, żeby one cieszyły się jakimś większym powodzeniem. Nagrywam FIFA mobile, bo w sumie lubię nagrywać. Zwłaszcza, że już też odchodzę od tej formy takich vlogów z FIFA, bo to też się nie sprawdza po prostu. Ech, ogólnie jakoś tak jest ciężko w życiu u mnie. Ale dobra, to nie jest to ten filmik. Jakoś tak mi się wymknęło, to dobra. E, tutaj jest Torres. Powalczył z Chiesą. Teraz będzie walczył z Alexem Sandro. Nie pamiętam, czy mu się udało. A, udało się. Tylko teraz ten brazylijski pojeb go goni. Torres.
I często wybija. A, był gol nawet. <laughs> Nie zauważyłem, że strzeliliśmy. Arnold, Felipe, Kimmich. Oczywiście nie trafiliśmy. Kurde, nie pamiętam, że, że tak szybko strzeliłem gola. A, chyba że Kimmichem to może, ale to <laughs> nie pamiętam. Dobra, bo to naprawdę się nie jestem w stanie skupić teraz. Foden. Oczywiście dostał raka. Dybala kontra Luke Shaw. Dybala kontra Luke Shaw. Oczywiście się nie udało. Tutaj dostał chyba Fabinho żółtą kartkę. Tak jest. Mendy wybija. Ja w końcu zmieniłem tego Fabinho. No, pewnie zobaczyłem teraz, że dostał. Ładna była akcja, to zaraz pewnie go zmienię. No, Ferran Torres odbiega. Dobra akcja dla Torresa, żeby strzelił gola. I tak też jest, dwa zero. Dobra, czyli ten mecz jednak wygrałem i tutaj właśnie zmieniam Fabinho na Højbjerga. Wchodzi Højbjerg. Jeszcze wchodzi Gosens, żeby zaliczył debiut. Okej, to chyba tyle. Z takich rzeczy, co mam do powiedzenia tutaj już tak naprawdę nic się nie stanie. Tak, tamci zostaną już po prostu... Tamci sobie po prostu wejdą. Ech, Locatelli, Felipe odbija. Teraz na spokojnie mogą wejść para Højbjerg i Gosens, Chiesa, Morata, Dybala, Højbjerg. Przy okazji tak od razu wam powiem, następny odcinek, to już na razie ostatni, który nagrałem z tych filmików na zapas z FIFA Mobile, to jest e, e, dwumecz z Villarrealem w, jako jedna ósma Ligi Mistrzów, także będzie ciekawie. Najpierw przy, przy okazji dajcie znać, jak odbieracie filmik z Rakowem. E, przy okazji nagrywam to, jak jeszcze filmiku z Rakowem nie ma na kanale, bo to po prostu sobie nagrywam na zapas te filmiki. I za niedługo po prostu to się na kanale pojawi. Także chyba już będę wami żegnał, bo już naprawdę się wszystko kończy. Już no, także zostawcie jeszcze łapkę w górę, subskrypcję. No i cześć.
<laughs>